Wyjeżdżamy z Primul Camping i Parku Narodowego Ceile Nerei. Czujemy już to napięcie, to nasze ostatnie chwile urlopu w Rumunii. I z takim sentymentem patrzymy na krajobrazy, które będą nam towarzyszyć na drodze powrotnej do Polski.
Kierujemy się w stronę Ficatar Beach, na grupie biwakowej znanej jako Dziki Biwak nad rzeką Temesz. To nasz nocleg tej nocy. Jechaliśmy tam najkrótszą trasą i dotarliśmy już po zmroku. W tamtej chwili nie ocenialiśmy, czy miejsce jest spektakularne, czy nie. Po prostu potrzebowaliśmy dzikiego noclegu, by rano ruszyć dalej, bo do Polski zostało nam jeszcze sporo kilometrów.
W nocy spotkała nas niespodzianka. Przyroda przypomina o sobie w najbardziej naturalny sposób, ale o tym już za chwilę.
Wyjazd się kończy. Wyjechaliśmy już z miejsca, przy którym nocowaliśmy. Zmierzamy w kierunku Polski, ale jeszcze przed nami co najmniej szesnaście godzin jazdy.
Już chyba nawet wyjechaliśmy z e, Parku Narodowego, prawda?
No, z Parku Narodowego wydaje mi się, że tak, ale jak widać piękny pagórkowaty teren, ale dziura.
Ale ja...
Dobrze, że nie wpadliśmy, tu zresztą też widać piękne pagórki.
Przepięknie.
Wiem, wyłączyłem. Wszędzie pagórkowo i pięknie.
Jak cała Rumunia.
Naprawdę ładny kraj, trzeba tylko... No i ludzie, świetni ludzie.
I zobacz, zobacz.
No jestem w trakcie zobaczania właśnie.
Dobra. Tutaj mogliśmy się rozbić jeszcze, tak na noc.
No ale już nie teraz, bo teraz musimy wracać.
Ależ pięknie. Ojej. Przedostatnia miejscówka. Była to jedyna miejscówka zaznaczona chyba na grupie biwakowej po drodze, no bo już zmierzamy do Polski. Nad rzeką. Przepiękne niebo było. I tak sobie usiedliśmy, a w oddali, się w oddali, nie aż tak daleko, wycie wilków. No i też piękne, ale zbyt długo nie siedzieliśmy. <laughs> Za chwilę wyjdę. Dzisiaj mam straszny ból głowy w ogóle. Mój mężu się ze mną, ze mnie teraz, mną, nawet nie umiem się wysłowić, zaraz zaopiekuje, coś poda na zatoki.
Więc pewnie zjemy śniadanko i będziemy ruszać na Zdiar, bo tamta miejscówka w Słowacji, pomiędzy Polską a Słowacją, naprawdę nam się bardzo podobała. Widoki przepiękne. Może nie jest to taka bardzo wymarzona miejscówka,
Nie zobaczysz, jak ląduje, bo znika za drzewami.
ale dla widoków i takiej swobody też myślę, że warto, warto tam pojechać, więc cieszę się, że wybraliśmy Zdiar i tam, tam gdzie zaczęliśmy, to tam też skończymy naszą wyprawę. Na dzikim nocowaniu właśnie coś takiego <laughs> jest dosyć częste. Chyba do mnie nie wskoczą, co?
Koza wskoczy.
Kozy i owce.
Od jeden do dziesięciu wytrzymałość.
Ale Rosalka ma kija.
Pokaż mi to, synek.
A jednak tutaj.
Spokojnie, jest jeszcze mój miecz w razie.
Gorzej jak nas zepchną do tej rzeki, <laughs> będą tak napierać.
Myślałem, że przejdą tym ścierniskiem, a one jednak nie bardzo.
Ale jaja.
Na stole jedne widziałem, Rozalia miała. No, nie będzie ich tam, gdzie ty powinnaś wiedzieć, że są.
Monika, ale to szybko.
Że one nie pachną, a ten zapach... Ale wiesz co, zobacz. Tak, patrzę, no, taki zapach ma jakiś, nie wiem, czy no.
To jest fruczak gołąbek?
No, może być, albo jakiś inny. U nas najbardziej popularny właśnie fruczak.
Tutaj dzisiaj nocowaliśmy. Podobno było słychać szakala, Wacek niby widział szakala. W nocy było słychać też wilka, Monika słyszała wilka. Wieczorem był ktoś z owcami, rano był ktoś z owcami i baranami i kozami. Eee, niestety woda nie wygląda na taką zbyt czystą, jest mocno stojąca, dlatego się nie zatrzymujemy tu nawet na mycie naczyń.
Tylko spędziliśmy noc w miarę bezpiecznym miejscu i jedziemy już ku granicy. Postój na szybkim kareszu na obiad i mycie, a później w planie jest yy, Słowacja, prawda?
Tak jest!
Czy jeszcze coś chciałabyś dodać, kochanie?
Chciałabym dodać, że jestem bardzo zadowolona z naszych y, wojaży. I dzisiaj tak sobie rozmawialiśmy, że słabo byliśmy przygotowani, y, ale ładnie wyglądają. Weź im zrób. Ładnie wyglądają. Ym, że byliśmy...
A za tą górką jest mnóstwo kukurydzy, całe pole, tylko że yy, żadna dobra.
Y, I tak naprawdę mm, to, co mieliśmy przygotowane, y, i to rzeczywiście zrobiliśmy wcześniej, to ubezpieczenia, winiety, y, ale o tym jeszcze pewnie nagramy taki odcinek i, ym, i mieliśmy listę, co powinniśmy mieć ze sobą. I to było wszystko i wszystko ten dzień przed. To było trochę szaleństwo, bo musieliśmy jeszcze podomykać różne sprawy i my, i zresztą Rosalia i Wacek, który nie spał chyba przez noc <laughs> przed wyjazdem. Na szczęście nie był kierowcą, więc, e, więc mógł sobie odpocząć, choć pewnie nie do końca. Ale tak naprawdę wszystkie miejsca, niektóre były trochę ym, ekstremalnie dzikie, albo droga była ekstremalna, <laughs> jak na nasze auta, które nie mają napędu cztery na cztery. No ale
Wszędzie daliśmy radę.
samochody jadą jeszcze. Mam nadzieję, że dojadą.
Dojadą bez problemu, bez problemu, bo to są to sprawdzone auta, sprawdzone auta przez nas w każdym terenie. Przejechały Transalpinę, przejechały yy, fragment transfagaraskiej trasy, który sobie wybraliśmy. Yy, przejechały w dzikim terenie przez wielkie kałuże, przez strumyki, potoki.
Więc myślę, że takie...
Było super.
I myślę, że zrobimy sobie takie podsumowanie, plusy i minusy naszego wyjazdu. Co było trudne, a co było mniej trudne. Bo umówmy się, takie wyjazdy nie są tylko czymś super wesołym i takim słodko pierdzącym. Pojawiają się też problemy, pojawiają się jakieś trudności i to jest naturalne. Ale chyba już i my, i oni, ci przed nami, są na tyle
Świadomi i pełni akceptacji, że zgadzamy się na wszystko, co do nas przychodzi, i na kłótnie, i na jakieś trudne chwile, i na płacze, i na jakieś tam różne inne.
Wybijają dziurę.
A więc tak, zrobimy chyba sobie takie podsumowanko. No jest pięknie, tam dla mnie, gdzie dla mnie. Ja nie jestem aż taka, jestem soty.
Dobra, kończę, bo mi chyba Wacek dzwoni. Na razie.
Wacek dzwonił.
Poranek nad rzeką Temesz przywitał nas ciszą i pięknem przyrody. Zjedliśmy śniadanie, nacieszyliśmy się widokiem i ruszyliśmy dalej w stronę Słowacji. Przed nami było aż siedem godzin drogi, więc zgodnie stwierdziliśmy, że zrobimy dłuższy postój w miejscu, które szczególnie zapadło nam w pamięci, w Dzikim Kereszu, gdzie zaczynaliśmy naszą rumuńską przygodę.
Tam zjedliśmy obiad, wskoczyliśmy do rzeki, żeby się odświeżyć i z nową energią ruszyliśmy w dalszą drogę aż do Zdiaru. A tam powitał nas widok, który zostaje w sercu. Nocne niebo pełne gwiazd, a o poranku majestatyczne góry.
W Zdiarze zjedliśmy nasze ostatnie śniadanie poza granicami kraju i przygotowaliśmy relację podsumowującą cały wyjazd. W komplecie czworo dorosłych i czworo dzieci. Usiedliśmy razem, żeby opowiedzieć o tym, co przeżyliśmy.
Na tę relację zapraszamy Was już w kolejnym odcinku. Będzie to zwieńczenie naszej wyprawy na dziko z dziećmi. Jeśli chcesz śledzić nasze kolejne wyprawy na dziko z dziećmi, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Nie bójcie się podróżować z dziećmi na dziko.
Budujcie relacje, twórzcie wspomnienia, stwórzcie swoją <laughs> cudosferę.
Twórzcie wspomnienia. Cudosferę.